Grot Andrespol. Lada mięsna w sklepie firmowym Grot w podłódzkim Andrespolu prezentuje się wprost spektakularnie i oferuje najwyższej jakości produkty. Nic więc dziwnego, że klienci chętnie głębiej sięgają tu do portfela i sporo kupują. W ofercie są m.in. doskonałe kiełbasy z wędzarni czy wędzone boczki. Drzwi tego sklepu w zasadzie się nie zamykają, a klienci zaglądają tu przez cały dzień. Lada oferuje też doskonałe mięso w postaci polędwic czy steków wieprzowych, ale także elementów drobiowych czy całych kurczaków. Dobrze rotuje również wołowina, zwłaszcza antrykoty czy rostbefy. Mięso jest tu również pieczone w specjalnym piecu, a na życzenie klienta może zostać pokrojone i zapakowane próżniowo. Wyjątkowym rozwiązaniem jest szafa do sezonowania. Przez 3 tygodnie dojrzewają tu soczyste antrykoty. Klienci mogą tu również liczyć na liczne produkty dodatkowe, takie jak bigos czy kapusta, ale też przyprawy czy pierogi. A jeżeli zechcą odpocząć, to czeka na nich stół i krzesła. Jest też coś dla najmłodszych klientów, kącik ze stolikiem i kredkami. Załoga tego nagradzanego już sklepu zawsze służy fachowym doradztwem i pomoże wybrać na przykład najlepsze salami czy pasztet.
Zapraszamy do naszego sklepu.